Mamy Dzień Dziecka i oczywiście wszystko nam gra jak należy. Wszystko fajna zabawa, nic się nie dzieje złego. Lecimy na całego.
Fajnie jest, dużo zabaw, ciekawie jest.
Mamy dmuchańce.
Będą dmuchańce, wata cukrowa, dobry obiadek.
Pyszna wata.
Nie może zabraknąć dla każdego dzieciaka. Jak tylko mają ochotę, zapraszam serdecznie.
Grzebiemy w ziemi, robimy ogrody w słoiku, takie lasy w słoiku. Na podstawie tutaj już, którego jeden przyniosłam taki słój, w którym rośliny są zamknięte już od sześciu lat. I dzieci bardzo chętnie biorą udział, robią sobie warstwy, sadzą roślinki, bardzo się im to podoba.
Byliśmy w kinie, teraz robimy roślinki w słoikach, jest bardzo fajnie.
W słoikach robimy taką ziemię, takie kwiatuszki i robimy taki las, taki jakby ogród.
Przyszliśmy tu na Dzień Dziecka, żeby zobaczyć, jak wygląda wojsko i co w nim się robi, co można y, robić w wojsku, czyli jakie, jakie sprzęty są.
Jak się bronić. Bardzo fajnie, mamy Dzień Dziecka, byliśmy właśnie w kinie na bajkach z lat osiemdziesiątych, teraz mieliśmy, mieliśmy fajną zabawę.
Graliśmy w zbijaka, teraz idziemy na różne bardzo fajne zabawy i więc będzie bardzo fajnie, mam nadzieję.
Mamy grę w piłkę, dmuchańce, zabawy tutaj, wszystko co najlepsze.